Ostatni głos.
Ja chciałem tutaj małe od razu sprostowanie. Akurat nie należę do kibiców, ale z tego co pamiętam, to nawet pana prywatny mecz w piłkę nożną ochraniała policja i pan robił wtedy wojnę z kibicolstwem, ale ja zapytam, zacznę od cytatu. Zacytuję pana. Ja zjeździłem pół świata i w końcu ze skutkiem pozytywnym. Uruchomimy produkcję statków. Stocznie zaraz po wyborach zostały zamknięte. Nie jestem, oglądam, żeby nie było i TVN, i TV PiS, i Polsat, tylko ja się pytam. To pan mówi tutaj o Buzku. Buzek, który normalnie zamknął najwięcej kopalń na Śląsku i to jest bohater, tak? Pan mówi tutaj o Henryce Krzywonos, gdzie nieżyjąca już Anna Walentynowicz mówiła, że to jest łami strajk i są kolejne dokumenty. Więc czy nie tworzymy fałszywych bohaterów i czy po wyborach pan dotrzyma, jeżeli pan wygra, czy można na pana głosować, że pan dotrzyma swoich słów? Bo pana minister, kiedy byliście właśnie podsłuchiwani, powiedział, obiecać dwa razy to już dotrzymać. Więc ja się chciałem pytać, ile są pana warte słowa teraz? Tak samo aluzja do Stoczni Gdańskiej. Po prostu, a ile potem?
No, kilka sprostowań, zanim odpowiem. Oczywiście kwestia zaufania, wie pan, jeśli pan nie ma do mnie zaufania, to ja mogę przyjść tutaj 20 razy powtórzyć, że zrobię to i tamto, pan i tak nie będzie miał do mnie zaufania. Zaufanie się zdobywa, zaufanie się traci i to jest kwestia indywidualnego odbioru. Ja nie mam złudzeń, że ja wszystkich przekonam do siebie. No wiadomo, demokracja też polega na tym, że ludzie dokonują swoich wyborów i jednym wierzą bardziej, drugim mniej. Jeśli pan bardziej wierzy Glapińskiemu, Kaczyńskiemu, Czarneckiemu, Mejzie, Czarnkowi, no to ja mogę tylko powiedzieć, że no nie chcę powiedzieć, że współczuję, ale podziwiam pana odporność i taką determinację. Jeśli chodzi o stocznię, bo nie bardzo zrozumiałem ten mit o tym, że przemysł stoczniowy za moich rządów upadł, a wcześniej albo teraz za PiS-u kwitnie, jest absurdalny. Znaczy, ale to nie chodzi nawet o tę symboliczną stępkę Morawieckiego. Nie sprawdził się, nie przybył katarski inwestor. Ale co tam jest w tej chwili? Tam, gdzie miał być katarski inwestor. Nadal nie. Przyjedzie pan do Gdańska, to zobaczy pan, że na terenach stoczniowych i postoczniowych jest dzisiaj wielokrotnie większa produkcja niż wtedy za najlepszych czasów komuny. Wie pan co, słyszał pan kiedyś o stoczni remontowej, która przekształciła się, znalazła prywatnych inwestorów? Słyszał pan o tym, że Polska jest największym budowniczym jednostek luksusowych albo holowniczych? To są mity. Ja wiem, ja pamiętam panią Szydło, stanęła na tle ruiny i powiedziała Polska w ruinie. I uwierzyliście w to, że Polska jest w ruinie. I rok później się okazało, że Polskę stać na 500+, że Polskę stać po moich 8 latach rządów na duże transfery społeczne. Po 4 latach kryzysu światowego. Nie daj pan sobie robić wody z mózgu. Naprawdę, to jest... No, Policja nie ochraniała moich, jak to pan powiedział, prywatnych meczów piłki. Ale mogę skończyć? Policja nie ochraniała moich meczów prywatnych, kiedy grałem w piłkę nożną. Ja 2-3 razy w tygodniu, no dzisiaj nie dałbym rady, grałem w piłkę, głównie w Sopocie i moi koledzy żyją, którzy ze mną grali. I oni dobrze wiedzą, czy ktokolwiek ochraniał moje mecze. Był jeden mecz. Był jeden mecz, na który przyszli kibole Legii Warszawa, bardzo duża grupa, z transparentami i chcieli wejść na płytę tam, gdzie grałem, z 12-letnimi chłopakami, bo to było taka promocja Mistrzostw Europy w piłkę nożną. I wtedy policja chroniła ten obiekt przed tą zorganizowaną grupą. No a co miała robić? No takie jej zadanie. Widział pan kiedyś innych premierów, którzy grają w piłkę ze swoimi dzieciakami albo ze swoimi kolegami i wokół nie ma naprawdę żadnej policji. Są dziewczyny i żony czasami, bo lubią popatrzeć i... Znaczy ja naprawdę od początku obserwuję Marsze Niepodległości. A co, ale co, boję się pana, co, mam ochronę? No chodź pan, mogę podać rękę. Naprawdę nie widzi pan różnicy? Ale chodź, chłopie, no chociaż przybij piątkę, no. No chodź. Nie bój się.